Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var.
Zacznijmy od początku, od czego to tak naprawdę się zaczęło. Pomysłodawcą gry Magic the Gathering był niejaki Richard Garfield, który w dziewięćdziesiątym trzecim roku udał się do małej firmy Wizards of the Coast z pomysłem wydania gry planszowej w klimacie fantasy. Gra spodobała się firmie, lecz była zbyt droga, co wymusiło na autorze stworzenie wersji karcianej tej gry. W Magicu wyróżniamy pięć kolorów kart. Mają one mocne i zarazem słabe strony. Biały to kolor porządku i prawa. Jego atuty to mnóstwo czarów zwiększających atak i wytrzymałość naszych stworów. Niebieski to wiedza i nauka. Jego atuty to możliwość dociągania dodatkowych kart oraz możliwość kontrowania czarów przeciwnika. Czarny, śmierć i zniszczenie. Jego atuty to duża ilość niszczących i osłabiających zaklęć stwory przeciwnika oraz przywracanie stworów z grobu na pole bitwy, jak i na rękę. Czerwony to ogień i ziemia. Jego atuty to posiadanie czarów zadających obrażenia bezpośrednio w gracza lub stwora. Zielony, natura, dzikość i szał. Kolor ten cechują silne, a zarazem drogie kreatury. W porównaniu do reszty kolorów kolor ten cechują też karty z możliwością dodawania many.